W wykazie znalazło się wiele nowych szczepień, których usługa podania będzie w pełni finansowana dla osób powyżej 18 roku życia. Eksperci Ogólnopolskiego Programu Zwalczania Chorób Infekcyjnych podkreślają, że to bardzo istotny krok w kierunku zwiększenia dostępności skutecznych metod profilaktyki chorób. Obecnie dorosły pacjent będzie mógł skorzystać z wielu szczepień bezpłatnie zarówno w aptece, jak i w placówce POZ. Obecnie finansowane usługi ze środków publicznych dotyczą szczepień przeciwko m.in. COVID-19, grypie w sezonie jesienno-zimowym, kleszczowemu zapaleniu mózgu, błonicy, tężcowi, krztuścowi, HPV, pneumokokom, półpaścowi, odrze, śwince czy różyczce. Nowe obwieszczenie wprowadza możliwość przeprowadzenia w aptekach szczepień ochronnych bez dodatkowej opłaty za wykonanie usługi. Obecnie proces szczepienia się w aptece dla osób dorosłych jest prosty, szybki i dostępny bez konieczności wizyty u lekarza. Pacjent, który chce się zaszczepić przeciw jednej z chorób objętych wykazem Ministerstwa Zdrowia, zgłasza się do apteki realizującej szczepienia. Dla kołobrzeżan najbliższe apteki, w jakich mogą się zaszczepić, to apteka znajdująca się przy ulicy Szkolnej 2A w Grzybowie oraz apteka w Galerii Karuzela. Na miejscu farmaceuta posiadający stosowne uprawnienia przeprowadza kwalifikację do szczepienia, wystawia receptę, a następnie podaje szczepionkę. Zarówno kwalifikacja, jak i sama usługa szczepienia są finansowane ze środków publicznych, o ile szczepienie znajduje się w obwieszczeniu i pacjent spełnia kryteria wiekowe. W przypadku szczepień zalecanych pacjent nie ponosi dodatkowych kosztów poza ewentualną dopłatą do leku, jeżeli w danym przypadku szczepionka nie jest w pełni refundowana. Dla pacjentów oznacza to skrócenie ścieżki dostępu do profilaktyki bez konieczności umawiania się do lekarza POZ, uzyskiwania recepty czy ponoszenia opłat za usługę szczepienia.